Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak wygląda sklep Bass Pro Shops w Stanach. I jak nie znasz Bass Pro Shops, to jest sklep dla, nie wiem, dla rednecks, dla wieśniaków, dla ludzi, którzy e, lubią the outdoors, to znaczy, e, wiesz, lubią jeździć e, na ryby, lubią e, polować, lubią jeździć pod namiot, takie rzeczy. Tutaj, jak widzicie, to przez to, że to było na Florydzie, to mamy tutaj aligatory. Alright, cool. I jak się wchodzi, to jest pełno, ja nie wiem, jakiś, jakiś fanboat, jakieś aligatory, jakieś inne zwierzęta, jakieś głowy, jakieś sztuczne kaczki, żeby zabić prawdziwe kaczki, jakieś zdjęcia, jacyś ludzie, którzy, jacyś ludzi, którzy polowali. Tutaj mamy Fisherman's Paradise i o, na górze jest jakiś sztuczny, sztuczne gniazdo i jakieś inne sztuczne zwierzęta. Okej, te ryby są sztuczne, ale na przykład jak są jakieś inne zwierzęta, jakieś ssaki, because they suck. <laughs> No, I'm just kidding. Ale jak są ssaki, tak te niedźwiedzie, to to jest prawdziwe. To okej. To są ryby, prawdziwe ryby tym razem. To jest bardzo duży sklep, bardzo duży sklep. Napisz w komentarzach, czy jest taki sklep w Polsce, albo przynajmniej coś podobnego. Napisz w komentarzach, jak taki sklep się nazywa w Polsce, bo chętnie bym go odwiedził. Tutaj jestem na, jak to się nazywa, um, four-wheeler albo quad. Tutaj mamy jakieś, jakieś łódki, albo nie wiem, czy to jest łódka? To chyba nie jest statek, nie? Okej, tutaj mamy dla wędkarzy, tak wow, popatrz na mnie, złapałem rybę. Okej, to są więcej sztucznych ryb, jakieś koszulki z rybą. Bo, bo ja nie wiem, z jakiegoś powodu ten sklep, okej, nie, nie z jakiegoś powodu, ten sklep jest bardzo popularny i przez to, że jest popularny, to też sprzedają swoje koszulki, swoje um, <clears throat> czapki i tak, tak dalej. Okej, nie wiem, czemu pokazuję te śmieci tutaj, to nie jest ciekawe. Jakieś indyki, które już nie żyją, they dead i są wypchane. Um, ja, to jesteśmy na górze teraz. O, tutaj są łuki, bows po angielsku. Jak chcesz polować z łukiem, jakiś niedźwiedź, co ten niedźwiedź kupę będzie robił? What is going on over here? Um, jakieś sarny. I oczywiście mamy pistolety, tak, pistolety. Byście chcieli mieć takie pistolety w Polsce. Ale w Ameryce mamy freedom, that's right. Zobacz tutaj, <laughs> ile tych pistoletów i strzelby, handguns, shotguns, rifles i tak dalej. I oczywiście jest pełno ludzi tutaj, którzy kupują te pistolety. I jakieś dziecko tak, hey daddy, can you buy me a gun so I can do a school shooting? Albo ja nie wiem, co on powiedział. Więcej pistoletów, oczywiście, come on, America. Mam nadzieję, że lubisz pistolety, bo to jest Ameryka. Może byś chciał mieć takie pistolety w Polsce, żeby więcej dzieci umierało przez strzelaninę, ale nie możesz, nie możesz, sorry, sucker. <laughs> Tylko my to możemy mieć w Stanach.
Uh, Okej, tutaj masz miejsce, gdzie możesz trzymać swoje pistolety, ale oczywiście nie musisz, nie musisz tego mieć. Nie tak jak w Polsce, jak masz pistolet, musisz mieć safe, w Stanach nie musisz. Więcej nieżywych zwierząt. Ok, to nie jest moja ręka. Moja ręka nie jest taka kobieca, ok? Jakiś, jakiś niedźwiedź, który już nie żyje. Obviously, uh, to jest... To też nie jest moja ręka. Moja narzeczona bardzo lubi, lubi zwierzęta. Mimo to, że on nie żyje, widocznie ona chciała go pogłaskać. Anyway, tutaj mamy jakieś buty. To jak jesteś redneck i potrzebujesz buty, to come on down to Redneck Shoe Central albo cokolwiek. A, a wiesz, na pewno te buty są e, wygodne albo dobre do, nie wiem, do bycia redneckiem, jak lubisz takie rzeczy. Um, nie, oczywiście, ja, ja lubię, <laughs> nie, nie sądzę, że jestem redneckiem, ale lubię jeździć pod namiot. A, a, nie, akurat z polowaniem i łowieniem to nie za bardzo. Łowiłem kiedyś, ale nigdy nie polowałem. Ale, ale bym poszedł, bym zobaczył. Szczególnie ja bym zjadł to, to mięso, nie? Jakbym zabił jakieś zwierzę, bym zjadł jakieś buty. To uh, ja myślę, że jak jesz mięso, to powinieneś, powinieneś zabić jakieś zwierzę przynajmniej jeden raz w swoim życiu. Jak nie masz, jak nie masz wystarczająco jaj, żeby zabić zwierzę, to musisz przestać jeść mięso. To jest moja opinia, to jest moja opinia. Um, jak lubisz mięso, to idź na dwór i zabij jakąś wiewiórkę albo coś. Nie, okej, nie rób tego. Okej, okay, może jak ją zjesz. Jak ja chodziłem do szkoły uh, w Pensylwanii, tam uh, to było tak the middle of nowhere, tak środek niczego, to tam ludzie rzeczywiście, oni polowali. Tak jak w moim wieku, ja miałem trzynaście lat i chłopcy w mojej klasie opowiadali, że tak ćwiczyli strzelanie i zabijali wiewiórki. Potem je tak um, obdzierali skóry, wyjmowali te wszystkie jelita i potem gotowali i, i jedli te wiewiórki. To America, tak to jest. In the U S of A, baby. Ok, więcej nieżywych zwierząt. Okej. Ale w Polsce też są takie zwierzęta. Jest, jak pójdziesz do jakiejś karczmy albo coś. Co jest za słowo karczma? Karczma? Potem sprzedałem karkówki? Nie, to nie ma sensu. A jakiś, jakiś niedźwiedź. Yeah, okej. Widzicie, jak to wygląda. Yeah. To jest dosyć duże i to jest mały Bass Pro Shops. Jest dużo więcej Bass Pro Shops. Um, one są, chyba na Florydzie jest ich, nie wiem, pięć, sześć, siedem, może osiem, nie jestem pewny. Pewnie, pewnie bliżej, pewnie bardziej tak dziesięć na Florydzie, nie jestem pewny. To, o, i to jest bardzo amerykańskie. Tak, hej, potrzebujesz z jakiegoś powodu bardzo duży kubek, który będzie zimny przez długi czas. Ja nie wiem, czemu Amerykanie to lubią. Tutaj mamy cooler, cooler.
<clears throat> Wiem, że w Polsce to, nie wiem, co to jest lodówka dla was? Nie jest lodówka. Czy nie widzieliście lodówki? To jest cooler, to jest coś innego. I co tutaj pisze, że on, o, pięć dni, że, że pięć dni będzie zimny. To tak, ja w Polsce to, a to było nielegalne, bo nie lubicie zimnych napoi, bo myślicie, że przeziębicie sobie gardło. Okej, to chyba wszystko. Co to jeszcze mogę powiedzieć? Daj znać, czy ci się podobał dzisiejszy filmik. Na razie, cześć.